Wypijecie, jecie, bierzecie witaminę D, do tego bierzecie K dwa, żeby skierowała ją do kości i wszyscy myślą, że to wystarczy. Często przedawkowywane po pięćdziesiąt tysięcy i tak dalej, witamina D. Przy dziesięciu nie przedawkujecie, ale już przy wyższych przedawkujecie i odłoży wam się w wątrobie w postaci dwadzieścia pięć O H, czyli mamy magazyn, ale w mitochondriach możecie nie mieć. I teraz ma to kierować do kości, a macie duży stan witaminy D, K dwa, a macie problemy z uzębieniem, czyli co ja dzisiaj? Parodontozę i inne.
To za
I kości, jak sprawdzacie, macie osteoporozę, osteofity i tak dalej.
osteoporozę.
Co ma trzymać w tych kościach? Co jest na utrzymanie wapnia w kościach, na to, żeby nie było stanów zapalnych, żeby wam w, w, w tym, w układzie limfatycznym to wapno nie krążyło, ani w układzie żylno-tętniczym i nie odkładało się w blaszkę miażdżycową. Bor. A czego nie mamy w ziemi i nigdzie nie ma? Boru. I dlatego ten bor dawaliśmy. M S M zawsze był. No, tam mieliśmy około dwudziestu produktów i nawet sprzedawałem do, nie Wybrzeży Kości Słoniowej, tylko do mm, Togo. Do Togo kliniki brały. Czyli sam tam produkowałem, żeby nie było ręcznie, żeby nie było, że są jakieś dodatki, no to zasypywane były w ręcznych kapsułkownicach, żeby nie było czego, co jest w tabletkach.